Cześć, witam na kanale Notatkowo. Ja jestem Milena i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o bullet journalu na czerwiec. Nie było, postanowiłam zrobić sobie przerwę i odpocząć od social mediów, od YouTube'a i Instagrama, przez co nie wstawiam filmików ani postów. Ale teraz już wracam. W tym tygodniu pojawiły się dwa zdjęcia na moim Instagramie i dzisiaj właśnie wstawiam filmik. Będzie to filmik o moim bujo, tak jak już mówiłam. I jeśli jesteście ciekawi większej ilości mnie i mojej twórczości, to zapraszam do opisu, tam będzie link do mojego Studygrama. A tymczasem myślę, że bez przedłużania możemy przejść do filmiku. Mam już tutaj bezę, którą będę sobie w międzyczasie jadła i zapraszam Was do oglądania. Na początku wyciągnę wszystkie przybory, naklejki, papiery i tym podobne, które mogą mi się przydać. Głównie są to zielone rzeczy, ponieważ taki motyw chciałabym wprowadzić w tym miesiącu, czyli roślinki i właśnie kolor zielony. Teraz będę wykonywać mój napis June, czyli czerwiec po angielsku, ponieważ ja zazwyczaj swój bujo robię właśnie po angielsku. Także większość napisów też będzie po angielsku. No, robię go takim oliwkowym brush penem od Pentela i później poprawiam cienkopisem Micron. Moją kompozycję, która składać się będzie na pierwszą stronę, układam, a następnie przyklejam i dodaję także napis, kilka tasiemek, kartek oraz zdjęcie, które będzie głównym jej elementem. Przechodzimy na kolejną stronę. Zaczynam od napisania słowa books, czyli książki do przeczytania, oraz favorites, czyli ulubieńcy miesiąca. Wycinam napisy, a następnie przyklejam je razem z innymi elementami, które będą się składać na tą stronę.
I gdy ją już mam gotową, przechodzę na kolejną stronę. Na niej będą się znajdować trackery, w tym miesiącu aż 4, ponieważ będzie to Habit Tracker, Sleep Log, Mood Tracker i Study Tracker. Niestety ze względu na wielkość zeszytu nie zmieściły mi się wszystkie dni miesiąca, więc ucięłam 4 na początku lub końcu.
Wyszło moim zdaniem dosyć ciekawie, ale jeszcze ciekawiej będzie, jak zacznę to wypełniać, bo teraz nawet jednego trackera nie chce mi się za bardzo wypełniać codziennie, a co dopiero czterech. No ale zobaczymy. Chcę po prostu przetestować. Kolejne dwie strony są dosyć oryginalne. Pierwsza będzie poświęcona w całości Instagramowi, a będzie to taki Instagram na papierze, czyli mój profil na Instagramie odtworzony na stronie w Bujo. Pomysł zaczerpnięty został od Jordan Clark. Bardzo mi się spodobał, więc postanowiłam go w tym miesiącu wykonać. Natomiast druga strona jest YouTube'owo-instagramowa, ponieważ są pomysły na filmy na YouTube'a oraz publikacje na YouTubie i Instagramie.
Ogólnie w tym miesiącu się też trochę opisałam różnych kalendarzy, ponieważ oprócz 4 trackerów jeszcze właśnie tutaj zrobiłam takie dwa małe kalendarzyki na publikację. A kolejna strona to już pierwsza tygodniówka. Na kartce osobnej piszę nazwy dni tygodnia, a zamiast soboty i niedzieli piszę weekend. Wtedy mam po 3 napisy na jedną stronę. I przyklejam wszystko na te dwie strony, robiąc taką kompozycję. Poprzednie tygodniówki były dosyć proste, ta jest trochę bardziej wymagająca, ale mimo to bardziej mi się podoba i myślę, że przyjemniej będzie z niej korzystać. A tutaj pokazuję Wam, jak wyszedł ten miesiąc w całości.
Także tak, dziękuję Wam ogromnie za oglądanie. To, że Was ogląda tyle mój kanał, to jest dla mnie coś niesamowitego. Nigdy nie sądziłam, że osiągnę po pierwsze 1000 obserwujących na Instagramie, za co też Wam ogromnie dziękuję. A po drugie tutaj na YouTubie podczas tej przerwy biło mi 100 subskrypcji, za co też Wam ogromnie dziękuję. I mam nadzieję, że dalej będziemy tworzyć naszą małą internetową społeczność i że Wam się będzie dalej podobało to, co robię. Także zapraszam do zostania na dłużej. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie zostawcie to po sobie oraz zostawcie też łapkę w górę, żeby mnie zmotywować do dalszej pracy. I do zobaczenia w innym filmiku. Pa!